Tak, wszyscy razem zabiliśmy Auto Świata, bo nie ma co ukrywać, że zabił go internet, od kiedy po prostu srajtaśma jest ogólnie dostępna, a ludzie na kibelkach oglądają YouTube'a. No to niestety czasy gazet drukowanych nie wyglądają najlepiej.
Ale tu syf.
Cześć kochani, zakładam, że bardzo się za mną stęskniliście, więc jestem dzisiaj znów, jest dla was klasyczny Moto Week, czyli jak doskonale wiecie, mielone z poprzedniego tygodnia. Przypominam o partnerze kanału, firmie PRODIG -TECH. Przypominam też, że na dole y, są linki, w których możecie kupić ha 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 takie oto wspaniałe, śliczne, przecudowne, przesympatyczne mm, naklejeczki Motoprawdy. No i lecimy z tematami. Aha, i serdecznie dziękuję, bo wpadło już powyżej siedemdziesięciu chyba siedmiu tysięcy subów. Uważam, że całkiem fajny wynik, który zawdzięczam wyłącznie Wam. Dwa razy przez trzy lata funkcjonowania kanału poprosiłem, żeby ktoś mnie zasubskrybował, więc myślę, że nie jest źle. Dzięki serdeczne. Słuchajcie, jest rozkmina. Jak myślicie, czy robot wkraczający na przejście dla pieszych albo wjeżdżający na przejazd dla rowerów ma pierwszeństwo przed samochodami, czy nie ma? <laughs> Ja wcale nie robię sobie jaj, ale naprawdę spróbujcie mi to wytłumaczyć, bo ciekawe zdarzenie. Tak naprawdę mówię o interpelacji dwóch pań posłanek, Gil Piątek i tej takiej ładniejszej, Muchy. Dotyczy ona zdarzenia, jakie miało miejsce w Lublinie, ponoć w lipcu. W Lublinie, już tłumaczę, jest taka firma, która się nazywa Delivery Couple, to jest startup. Oni robią takie malutkie, a w zasadzie chcą robić takie malutkie samojezdne drony, które służyłyby do rozwożenia posiłków. W tej chwili są dwa, nazywają się chyba Mateusz i Kasia i ponoć są nawet parą. No i rzeczywiście jeżdżą sobie po tym Lublinie, tam osiem na godzinę po chodnikach, do piętnastu na drogach rowerowych i rozwożą ciepłe posiłki. I ponoć któryś z tych dronów czy samojezdnych robotów dostawczych pojawił się gdzieś tam na ulicy i zmusił do hamowania autobus miejski. Ja oczywiście nie twierdzę, nie zarzucam firmie Delivery Couple, że to był ich dron, no ale myślę, że tutaj krąg podejrzanych jest stosunkowo wąski. Problem polega na tym, że ponoć jakaś pani w tym autobusie doznała uszczerbku na zdrowiu w wyniku nagłego hamowania. No i teraz pojawia się pytanie, kogo ukarać mandatem i jak. No dron wiadomo mandatu nie przyjmie, a nowy taryfikator yy, rzecz święta, <laughs> więc <laughs> panie posłanki napisały do Ministerstwa Infrastruktury I jak myślicie, co się okazało? Cytuję pana ministra Webera. Uprzejmie informuję, że przedstawione w interpelacji rozwiązanie techniczne nie jest zdefiniowane w przepisach ustawy Prawo o ruchu drogowym i nie jest objęte wymaganiami homologacyjnymi. Należy mieć na względzie, iż urządzenia te nie powinny powodować zagrożenia bezpieczeństwa osób postronnych i ewentualnie innych użytkowników dróg. No wow. Podsumowując, pragnę poinformować panią marszałek, iż obecnie nie istnieją żadne regulacje umożliwiające dopuszczenie takich urządzeń do użytkowania, jak również nie są prowadzone na poziomie międzynarodowym, jak i krajowym prace w zakresie wskazanym w przedmiotowej interpelacji. W odpowiedzi dowiedzieliśmy się też, że pan minister w sumie to nie wie, kto powinien dostać mandat, ale ta sama interpelacja poleciała też do M S W I A i oni mają na to odpowiedzieć już samej pani marszałek Sejmu. Okej, śmieszkuję, ale wbrew pozorom temat jest bardzo ciekawy i głęboki, bo faktycznie od paru lat mówi się o tym, że prawo nie tylko polskie nie jest dostosowane na przykład do autonomicznej jazdy samochodami. I faktycznie może to rodzić pewne problemy w przyszłości. No załóżmy taka hipotetyczna sytuacja, przejście przez dwa pasy ruchu yy, i taki robocik, który sobie na nie wjeżdża, zatrzymuje się pojazd na prawym pasie, bo uznaje, że to jest pieszy, pojazd na lewym pasie się nie zatrzymuje, jedzie dalej i teraz co? Czy to jest wymijanie, czy omijanie samochodu, który zatrzymał się, żeby ustąpić pierwszeństwa pieszemu, czy za to się należy mandat i punkty, czy się nie należy? Więc będzie ciekawie, nie ukrywam, z niecierpliwością czekam na odpowiedź Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, jak w takiej sytuacji powinna się zachować na przykład drogówka. Partnerem dzisiejszego odcinka jest doskonale Wam znana firma Letyshops, czyli pośrednik, dzięki któremu możecie zaoszczędzić, robiąc zakupy w sieci. Przypominam, że Letyshops oferuje tak zwany cashback, czyli wchodzicie sobie na stronę danego sklepu internetowego właśnie za pośrednictwem Letyshops. Możecie też oczywiście to zrobić, korzystając chociażby z ich wtyczki do przeglądarki czy aplikacji na telefon i w efekcie Letyshops jako pośrednik dzieli się z Wami częścią swojej prowizji. Tak, wiem, czasami trzeba na te pieniążki troszkę poczekać, zanim to wszystko przemieli się przez system, ale podkreślam, że to są prawdziwe pieniądze, które trafiają w efekcie na Wasze konto. Aktualnie trwa fajna promocja i duży cashback, między innymi w Sinsayu, więc jeżeli macie do kupienia jakieś ciuchy sobie, żonie czy na przykład dziecku, to polecam korzystać z Letyshops i wracamy do odcinka. Dzisiaj mamy w ogóle taki odcinek żałobny, nie wiem czy wiecie. Otóż po dwudziestu siedmiu latach zabiliśmy My wszyscy. Auto Świata. W grudniu wychodzi ostatni numer i nie będzie już printu, będzie tylko internetowe wydanie. Axel Springer powiedział dość, szukamy oszczędności i koniec z drukiem Auto Świata. Dla mnie to jest troszeczkę smutna wiadomość, nie ukrywam, bo ja się na przyjaciółce wychowałem. Mówię przyjaciółce, bo Auto Świat miał kiedyś takie hasło, że tam przyjaciel kierowcy, bo wiadomo, wszystko było lekkie, łatwe i przyjemne. I tak, to są czasy mojej podstawówki. Pamiętam dziewięćdziesiąty mniej więcej siódmy może rok, może piąty, jak latałem chyba co środę wtedy wychodził do kiosku, kupowałem zawsze nowego Auto Świata i szedłem na lekcję. Potem przyjeżdżał na religię maluchem takim jeszcze starym z tą kapliczką ksiądz. Mówił, że to jest skandal, że ja czytam Auto Świata na lekcji religii. Zabierał mi tą gazetę, po czym po czterdziestu pięciu minutach lekcyjnych zwracał, ale dziad jeden z rozwiązaną krzyżówką. Swoją drogą ksiądz też był debeściak, bo przyjeżdżał do szkoły właśnie starym maluchem jeszcze przed F L-em w kolorze Wehrmacht Olive, ale na plebanii stał piękny Baleron W sto dwadzieścia cztery, także gość znał się na rzeczy. Więc tak, wszyscy razem zabiliśmy Auto Świata, bo nie ma co ukrywać, że zabił go internet, od kiedy po prostu srajtaśma jest ogólnie dostępna, a ludzie na kibelkach oglądają YouTube'a. No to niestety czasy gazet drukowanych nie wyglądają najlepiej, czego najlepszym przykładem jest właśnie decyzja o wypięciu wtyczki Autoświatowi. To nie jest jedyna klepsydra w tym odcinku, bo piętnastego października z giełdy papierów wartościowych zostaje wycofany Ursus i tak naprawdę teoretycznie no, firma powiedzmy, że istnieje, chociaż od w zasadzie chyba już ponad roku znajduje się w upadłości. No ale to też jest y, kolejny gwóźdź do trumny. Swoją drogą historia Ursusa zatoczyła koło, bo zakładam, że część z Was nie wie, ale te nowe Ursusy były produkowane w Lublinie, a wiadomo, Ursus to jest jednak dzielnica Warszawy, więc y, marka poza nazwą ma niewiele wspólnego z tą y, historyczną. Po prostu w dwa tysiące bodajże jedenastym roku przejął ją Polmot Warfama, który też kupił część dawnej fabryki i samochodów w Lublinie. Właśnie tam ruszyła produkcja ciągników rolniczych. Swoją drogą Polmot Warfama dosyć ściśle współpracował z Chińczykami. Oni mieli bodajże dealerstwo marki Foton na Polskę. No i tutaj właśnie poszli w kierunku maszyn rolniczych. Przez parę ładnych lat kręciło się to bardzo ładnie. Niestety przeinwestowali. Pierwsze problemy w dwa tysiące siedemnastym, mniej więcej rok, gdy na większą skalę zaczęli wchodzić w Afrykę. W dwa tysiące osiemnastym roku polski rynek maszyn rolniczych wziął i zdechł. Sprzedali o ponad sto procent mniej ciągników niż rok wcześniej. No i tutaj zaczęły się już konkretne problemy finansowe. Swoją drogą przypominam, że Ursus produkował też w Lublinie autobusy, w tym elektryczne.
I tutaj można naprawdę napisać książkę o bratobójczej walce, gdy Ursus tłukł się konkretnie z Autosanem o dotację w ramach programu N C B I R Narodowy Autobus. Przypominam, że tam chodziło o ponad trzy miliardy złotych i muszę przyznać, że zarząd Autosana robił wszystko, żeby tego nie dostać. Udało się, Ursus wygrał, tyle tylko, że nie miał mocy produkcyjnych i doświadczenia, za to już wtedy miał poważne problemy finansowe, bo to było w dwa tysiące bodajże osiemnastym roku. Ostatecznie cały ten program narodowego autobusu udupiono, w sensie rozwiązano, więc ani Ursus, ani Autosan się na nim nie nachapały. Bardzo szkoda, bo prywatnie uważam, że zastrzyk trzech miliardów złotych generalnie postawiłby Autosana na nogi, a tak cóż, efekt jest jaki jest. Ursus właśnie zdycha i generalnie dokręcamy wieko, a z Autosanem cały czas jest ten sam problem, od wyborów do wyborów yy, i nikt nie wie, co z tym zrobić, bo żal to zakopać. Kolejny szybki temat, co się dzieje na stacjach benzynowych. Ropa, w sensie olej napędowy, pierwszy raz w historii notowania e-petrolu w środę dwunastego października przekroczył osiem zeta za litr, dokładnie osiem złotych jeden grosz, a benzynka podchodzi już pod siódemeczkę, sześć osiemdziesiąt pięć mniej więcej i powiem Wam, że będzie jeszcze gorzej, bo prognozy na przyszły tydzień mówią nawet o tym, przyszły, czyli ten, w którym to oglądacie, ha, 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 że za litr ropy, oleju napędowego czy tam diesla trzeba będzie zapłacić między osiem piętnaście a osiem trzydzieści, no a benzynka, tak jak powiedziałem, pod siódemeczkę. Póki co nie drożeje L P G, no ale to już też w jednym z odcinków mówiłem, że w styczniu może być różnie, jeżeli wprowadzimy sobie nowe embargo. Skąd się wzięła ta patologia na stacjach? Otóż jakieś dwa tygodnie temu od teraz, momentu opublikowania tego filmu, OPEC wypiął się na Amerykanów, ściślej to się wypięła Arabia Saudyjska, która w takim cichym porozumieniu z Rosji, przynajmniej tak to jest komentowane, obniżyła wydobycie, a w zasadzie OPEC obniżył wydobycie o dwa miliony baryłek dziennie, no i w efekcie ceny ropy Brent, jak ruskie składy amunicyjne, poszły w powietrze. Startowaliśmy w październiku z pułapu mniej więcej osiemdziesięciu ośmiu dolarów za baryłkę, a w tej chwili jest no już koło dziewięćdziesięciu pięciu i to tylko dlatego, że spadło w ostatnich dniach z dziewięćdziesięciu siedmiu. No i oczywiście będą kolejne podwyżki z tego powodu, że wiadomo, jeżeli ropa troszeczkę tanieje, to rynek zawsze zdecydowanie wolniej reaguje niż gdy ropa drożeje.
Swoją drogą cała nadzieja, tak samo jak już było ze dwa lata temu w kowidzie, bo w Chinach teraz mają tam trzydziestą siódmą czy czterdziestą dziewiątą falę. No i w związku z tym są nowe ograniczenia w mobilności w Szanghaju i Shenzhen i dzięki temu analitycy spodziewają się, że chińska gospodarka zacznie troszeczkę przyhamowywać, a to znaczy, że będzie za dużo ropy na rynku nawet po tym ograniczeniu wydobycia. Po prostu Chiny kupią jej mniej niż zakładały, więc w perspektywie powiedzmy, że tam miesiąca czy może dwóch jest szansa, że te ceny znowu się w miarę sensownie ustabilizują, ale póki co niestety no tankowanie boli. A na koniec dobra informacja. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Białymstoku uchylił decyzję Urzędu Marszałkowskiego w sprawie nałożenia na pana Sławomira, czyli właściciela warsztatu wulkanizacyjnego z Suwałk, kary w wysokości półtora miliona złotych za to, że w dobrej wierze przekazał Fundacji Ekologicznej słownie osiemdziesiąt dwie opony, która chciała dzięki nim zagospodarować jakąś działkę zniszczoną przez bobry w, w Parku Narodowym. No oczywiście sprawą zajął się Inspektorat Ochrony Środowiska, który przyczepił się do owej fundacji, że nie ma stosownych uprawnień na składowanie na tej działce odpadów, bo za takie uznano opony i w efekcie pan Sławomir dostał mandat, a potem sprawa właśnie do Urzędu Marszałkowskiego i kara półtora miliona złotych za nielegalne przechowywanie odpadów. Niestety nie mówiłem o tym wcześniej, po prostu nie zmieściło mi się to w odcinkach, ale dziękuję serdecznie Wam, bo od Was dostałem namiar do pana Sławomira. Bardzo ciepły, przyjazny człowiek. Od czterdziestu lat prowadzi warsztat wulkanizacyjny. Zgodził się przekazać te opony bezpłatnie, mimo że fundacja chciała je od niego kupić. No ale jak usłyszał, że to jest cel charytatywny, to sam wyselekcjonował takie ładniejsze, żeby to jakoś wyglądało. Sam je zapakował do własnego busa i jeszcze sam je zawiózł na miejsce. No i efekt był jaki był, półtora miliona kary. Na szczęście Wojewódzki Sąd Administracyjny w Białymstoku poszedł po rozum do głowy i zakwestionował decyzję Urzędu Marszałkowskiego, chociaż nie jednogłośnie. No i nie muszę chyba mówić, że no to samo w sobie jest absurdem, bo jak dzisiaj mają funkcjonować wszystkie zoo, czy też place zabaw, gdzie są te wszystkie małpie gaje z oponami, przecież dzieciaki włażą po nich na jakieś zabawki, małpki się bujają na tych oponach. Ja bym wszystkim z góry jak leci po półtora miliona kary przyfasolił, bo dlaczego by nie, gminy są bogate, mogą przecież płacić za takie place zabaw. Świetny pomysł. Na dzisiaj tyle ode mnie, trzymajcie się ciepło i zdrowo. Motoprawda w internecie, pozdrawiam. Paweł Rygas, tak, czapeczek dalej nie można kupić, bo dalej nie mam kiedy się tym zająć.